Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale i jak widzicie, jesteśmy na jednym bloku w Minecrafcie, tylko że ten jeden blok jest taki jakiś podejrzany, w sensie no nie wygląda to jak normalny dirt, także jest to troszeczkę dziwne, ale zanim zniszczymy ten blok i zaczniemy rozgrywkę, wy zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie na mojego Instagrama milkaacz przez dwa, ponieważ tam dużo fotek z Vincentem. Vincent jest tutaj, ale on śpi, więc nie będę wam go, słuchajcie, pokazywać, bo nie chcę go budzić. Ehm, no i też wpadajcie na kanał vlogowy, ponieważ tam niebawem bardzo fajny film z reakcją moich znajomych oraz rodziców na mojego kochanego kociaka. Dobra, Witek, a może jednak, o popatrz, chodź tutaj, patrz, chodź do widzów. No dzień dobry. Możecie widzowie zostawić łapkę w górę dla Vincenta. Vincent, poprosisz o łapki? Proszę o łapki. <laughs> Ym, tak, widzowie, tak, zostawiajcie łapki dla Vincenta, ja go już tutaj odkładam. No a my zaczynamy rozgrywkę w takim razie. No to słuchajcie, oczywiście trzeba zacząć od zniszczenia pierwszego bloku. Ym, a, jeszcze jedna rzecz, widzowie, najważniejsza, jeżeli chcecie kupić taki brelok ym, na palionsaj kropka p l, no to wpadajcie, bo naprawdę szybko się schodzą te breloki, więc słuchajcie, polecam zainwestować już teraz. No a my, widzowie, no na trzy cztery burzymy ten blok, ale zanim my go zburzymy, w sensie podczas jak ja będę go burzyć, to wy, słuchajcie, zostawiacie suba, jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba. Więc uwaga, uwaga, na trzy cztery wy suba zostawiacie, a ja niszczę. Uwaga, trzy, cztery, let's... E, to, to chyba tak, słuchajcie, wyglądać zdecydowanie nie miało. Dobra, jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu. Dlaczego mi tutaj przeteleportowało? Ja chciałam tego zagrać w jednego bloka. Hehehe. No nie wiem, i tak do śmiechu nie jest. Dobra, słuchajcie, kliknij. Kliknijmy to. E, National Emergency Alert System. E, dziwne, takie rzeczy są, słuchajcie, zazwyczaj w filmach, nie w Minecrafcie. O co tutaj chodzi? This is the emergency broadcast system. This is not a drill. Please hide until we coś tam under control. Okej, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, o co chodzi. Czy ja... Gdzie ja jestem? Prze- przepraszam. Excuse me? Dobra, bardzo dziwne miejsce. Ja bym chciała, słuchajcie, dostać się z powrotem do tego jednego bloka. Um, albo na palionowo. O, jakaś skrzynka! What is that? Cześć. Jezus, jak się wystraszyłam! <gasps> Okej. Aha, ja się do tego ukryłam. O, aha. A takie buty, no dobra, fajne, fajnie, że to się można ukrywać. Bardzo cool. Hmm, dobra, czyli szczerze tutaj widzę, to... I co ja mam to niby robić? Tutaj znowu jest jakaś skrzynka, po co my się mamy ukrywać? Nie wiem, przed czym, przed kim. That's bardzo dziwne. Znowu słuchajcie, skrzynka do ukrycia. Ej, ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego my się tutaj mamy ukrywać. Ja tutaj nic, widzowie, nie rozumiem. Dobra, po prostu idę przed siebie. Okej, pójdźmy może tam. Okej, poobserwujmy z... tutaj jakby... Co to jest? Aaaa, co to jest? Co to jest? Co to jest? <laughs> Nie mogę do tego wejść! Nie mogę do tego wejść! Jeszcze miało mnie ukryć! <laughs> Co to jest? Czemu jestem w takim czymś? I czemu mnie to...
To było mega straszne, tak szczerze, nawet Vincent się obudził, który tutaj obok mnie siedzi. Ja sobie myśli, mamo, co ty robisz? Vincent, synku, ja zarabiam na ciebie. Gram w Minecrafta, zarabiam na twoje saszety. Dobra, widzowie, okej, to było bardzo dziwne. Ja nie rozumiem za bardzo, co to jest za miejsce. I co ja mam tutaj ogólnie robić? Ja mam czegoś zna-, coś szukać, coś znaleźć? Pewnie wyjście, co? I nie wiem, co to było, to takie wielkie, wysokie, ale to było trochę straszne, ja się naprawdę obsrałam. O kurde, mol! Boże, zostaw mnie! Ty poczwaro jedna czarna! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Okej. Ej, to jest tak straszne. Wytyfy. Ej, dobra, czekajcie, aż muszę ściszyć tutaj u was, bo ja coś tak czuję, że wy nic nie słyszycie. Ja pierniczę, jasny gwintek. E, dobra. Czy to może odejść? Kiedy to odejdzie? Dzięki, dobra, w końcu. Nie, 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 ja się boję, bo ja to znowu słyszałam. Okej. Idziemy, słuchajcie, tutaj. W T F. Co to jest za głupia gra? Okej, wiecie co? Mi się to w ogóle nie podoba, nie? Ja bym chciała do domu. Okej, nie mogę tak, słuchajcie, biegać, bo jakąś staminę tutaj tracę. Ja pierniczę, gdzie mam iść, widzowie? <laughs> Ja chcę do domu. Ja chcę do mamy. Dobra, ja się boję ogólnie takich rzeczy, autentycznie. I tu jest jakoś safe, mam jakąś skrzynkę. Lever. Czyli słuchajcie, gdzie, gdzie może być położona? Na stone bricku. Okej, czyli musimy jakiś stone bricka szukać. Czy mamy jakiś klucz po prostu, tak? To jest stone brick? Aha. Czyli my musimy znaleźć takie, słuchajcie, tak dużo tego. Ja nie umiem takich rzeczy robić, widzowie. Mm, ja nie zapamiętam, gdzie ja, słuchajcie, skąd ja przyszłam. Nie ma opcji, że ja to zapamiętam. Ja naprawdę, ja mam najgorszą w ogóle e, orientację w terenie, jaka chyba istnieje, nie? Dobra, słuchajcie, próbujmy, no w takim razie próbujmy, to jest trochę straszne, mam nadzieję, że się nie boicie. O, zarąbicie, że to jest w ogóle czarny, znaczy jak się mówi, zaułek. Czarna droga, nie czarna droga, jak to się mówi? Czarny zaułek? Ciemny zaułek, nie, no że ślepy, <laughs> ślepy zaułek. Ja nie mogę, ale ja jestem, ja nawet mówić nie umiem, słuchajcie, widzowie, ja wyłączyłam funkcję mówienia ogólnie, bo się tak boję. Normalnie mi serce bije, jakbyście tutaj mieli gdzieś widoczną moją, e, o, tam jest dużo skrzynek, gdzieś widoczne moje, widzowie, mój puls, to byście zrozumieli. Your mind is locked. Czemu mój mind jest locked? Mój, czyli mój umysł jest zamknięty. Co? O co tutaj chodzi? Ja pier... Szybko, no i wejdź to. Ja dlaczego nie mogę do tego wejść? Ja naciskam i nie mogę.
Słyszycie tą muzykę? Aaaa! Dobra, jest to straszne. Ja nie mogę do tego wejść. Ja bym tak bardzo chciała. Aaaa, dobra, czy ja już mogę? Jezu, ja cały czas słyszę takie dziwne dźwięki. Ja pie... Ej, nie, dobra, ja... Stop, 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 stop. Ja się muszę uspokoić. Dobra, jeszcze raz. Okej, okej, okej. On tam jest czy nie? Dlaczego? Okej, dobra, weszłam tam. Jezu, nie wiem, czemu ja tam wcześniej nie mogłam wejść. Ja się, kurde, tak obsrałam wtedy. Ale dobra, no teraz, słuchajcie, jest jakoś w miarę luz chyba. Okej, jest to coś. Jest ta poczwara obrzydliwa, czarna. Co to jest, Siren Head jakiś? Ja cię gacie. Ja nie chcę w ogóle. Ja bym chciała na palionowo wrócić. Czy ja mogę? Czy ja mogę cofnąć to, co ja teraz zrobiłam? Ja nie mogę, dobra. Jezu, ja to cały czas tam jasny gwidej, to jest tak straszne. Jak to w ogóle się odzywa brzydko? Ma jakieś takie... Nie no, to jest jakaś tragedia, widzowie, i paranoja, nie? Naprawdę. Słuchajcie, ja tam widzę te odnóża jeszcze. Ja nie mogę stąd wyjść. Cały czas, kurde, coś się tutaj dzieje. Ja bym chciała wyjść stąd, ale on to tam, to, to coś tam jest cały czas. No nie mogę wyjść, jak to tam chodzi. Ja nie wiem, jak mam znaleźć, kurde, resztę tych kluczyków świetnych. Przecież to jest niemożliwe do zrobienia. Przeze mnie szczególnie. Ja naprawdę nie potrafię, widzowie, takich rzeczy robić, więc mamy ogólnie przerąbane. Dobra, czy to już może stamtąd pójść, bo ja nie będę tutaj chyba całego odcinka siedzieć w tej szafce, nie? Dobra, ryzyk fizyk ogólnie. Trudno. Jak mnie to zje, to mnie to zje. Kurde, mol! Wiedziałam! Żeby nie wychodzić, bo to teraz ta kubka będzie mnie gonić. Czarna kupa patyków. X D. Dobra, czekajcie, szybko, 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 szybko. E, to mnie goni czy nie? Nie mam pojęcia. Fajnie, przestałam. Aaaa! Boże, nie mogę tak głośno, nie mogę tak głośno. Szybko, szybko, szybko! <laughs> X D. Ej, wy macie z mnie taką bekę. Taką bekę, że to jest niemożliwe. Dobra, teraz musimy chwilę poczekać. No kurde, no nie będę. Ja nie chcę z nim, z tym czymś łazić. No, najgorzej na świecie. Kurde mol, zostaw mnie. Czy to już jest teraz? Proszę. Możesz stąd odejść, gościu. Ja ciebie nie chcę, nikt cię tutaj nie chce, rozumiesz? Nikt cię tutaj nie lubi. W ogóle żałosne, żałosne, żałosne. Cały czas sam stoi się gapi na coś. To jest jakiś jego spawn point. Co on teraz zrobi? Jeszcze światło zgasło. Idź se stąd, nikt cię tu nie chce. Fajnie, jeszcze to mnie, słuchajcie, idzie i się śmieje ze mnie. Mam, mam po prostu bekę jak nie wiem. Ja nie mam beki. Zostaw mnie, no kurde, ja stąd nie wyjdę, dopóki tutaj stoisz, to, to, to stąd nie wyjdę. No chociaż udaj, że, że se poszedłeś stąd, no. Widzę cię. Nadal widzę tą małą odnogę.
To jest głupie po prostu, jak nie wiem. Czuję, jak to oddycha obok mnie. Czy to może pójść? Jak to tylko wyjdzie stąd, to my po prostu robimy ogień przed siebie. Mam nadzieję, że nam się uda, ale ten gościu nie chce stąd wyjść, to czarne coś. Dobra, ogień. Ogień, ogień, po prostu ogień, bo tak się nie da, jak on tutaj cały czas, słuchajcie, stoi nade mną. Oj, czy my uciekniemy, widzowie, czy my uciekniemy? Chyba nie, chyba nie uciekniemy. Chyba nie uciekniemy. O, tak blisko, tak blisko, tak blisko, tak blisko, tak blisko. Dobra. Jasny gwint, czy on teraz pójdzie w tamto miejsce, gdzie on tam lubi być? Czy on będzie tak stał i się gapił na mnie, co? A, ja mam dosyć. Nie jestem pewna, ale to chyba poszło. Okej. Nice. Mamy teraz chwilę, słuchajcie, luzu. No niestety, niestety jesteśmy na hita, więc jeżeli ten gościu mnie tylko znajdzie, uderzy, to jest koniec nasz. Absolutny koniec. I niestety już to będzie na tyle z tego, nie? Z, z, o, z przeżycia. Okej, okej. Czy ja tutaj mogę jakieś leki zdobyć? Byłoby w sumie fajnie, bo przynajmniej wtedy byśmy sobie dłużej pograli. Okej, no nie, no ej, to są jakieś jaja. Tutaj nie ma w ogóle tych głupich yy, dźwigni, żebyśmy przeszli dalej. Więc ja nie wiem, jak ja mam to przejść. Ja już w ogóle i tak zapomniałam, gdzie jest, słuchajcie, tamto miejsce, więc to nawet nie ma, słuchajcie, żadnego znaczenia, nie? Ale dobra, próbujemy coś dalej tutaj osiągnąć. Czy tutaj znowu będzie ślepy zaułek? Mam nadzieję, że nie. Ej, my jesteśmy tutaj na takim wycieńczeniu. To jest fajnie, jasno, miło, przyjemnie. Tam nie, pewnie nic... Dobra, sprawdzimy. Nic nie będzie, okej, tak myślałam. Idziemy w lewo, w prawo, kurde, nie wiem, jasne. Jasna cholerka! Okej, jesteśmy w tym dziwnym miejscu, gdzie on jest. Tutaj mamy, słuchajcie, kolejną skrytkę, ukrytkę. Tylko najgorsze jest to, że my znaleźliśmy dopiero jedną dźwignię. I to totalnym przypadkiem. I nie mam pojęcia, gdzie może być reszta dźwigni. Już myślałam, że go słyszę. Miałam trochę zawał, ale dobra. Yes, everything is fine. Dobra, lewo, prawo, dobra, w prawo. Jeju, ja tak łażę tu i łażę po tych labiryntach. I się tutaj jakby, no tu nic nie ma. Ja naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić. Jeszcze jestem na wycieńczeniu w ogóle, zaraz umrę. My tu już chyba byliśmy. Nie wiem, się już kurde myli wszystko. Mam wrażenie, że ja wszędzie byłam. Ja pierniczę, dobra, musimy sobie przejść przez ten pokój taki najstraszniejszy, gdzie on jest cały czas, ten taki, gdzie jest dużo miejsca. Dobra, na razie słuchajcie, dobrze. Czy tu jest ślepy? Mhm, tu jest ślepy zaułek, dobra. I mega, mega przerąbane mamy, aż mikrofon uderzyłam. To było, słuchajcie, ze stresu, okej? To był, to był efekt stresu, dobra. Idziemy tu, czy nie? Nie ma tutaj tego czarnego czegoś. Tutaj, słuchajcie, jest ta jedna dźwignia. Ah.
Jak znaleźć drugą? Martwi mnie to, że nie mamy w ogóle życia, nie? Tamta, słuchajcie, dźwignia była w tym właśnie... Tym tutaj, co nie? Tak. Ale gdzie jest pozostałe? Są dwie! To jest tak ciężkie. W ogóle świeci nam ta latarka, mam nadzieję, że ona coś nam daje. Dobra, nie biegajmy może, bo to, słuchajcie, bieganie... My, my musimy, słuchajcie, mieć bieganie na uciekanie przed tym czymś. Nawet nie wiem, jak to nazwać. A to co jest? Nie wiem. O kurde, dobra, sorry, że ja tak często milczę. Ale ja się... Jest, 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 jeszcze jedna, jeszcze jedna, okej. Kurde, jak to znaleźć? I może mi się to otworzy w takim razie potem. To coś, bo to jest takie trochę podejrzane te, te, te. Było, dobra, i jeszcze jedna dźwignia. Jestem tak blisko, nie? Czemu ja słyszę dźwięki? Dobra, ukrywam się, bo ja się wystraszyłam, bo znowu słyszałam to coś. Nawet nie wiem, gdzie to jest, ale znowu to słyszałam. Więc wolałam się po prostu ukryć na wszelki wypadek. Okej. Czy już jest git? Chyba nie. Słyszę tą... Dobra, dobra, dobra. Wiedziałam, że jestem na jednego hita. Ej, dobra, ale się zrespawnowałam, okej, to mogłam od razu się dać zabić, bo wtedy bym się tak nie stresowała tym, że jestem na hita. Tylko problem jest taki, że ja teraz nie pamiętam za bardzo, jak mam wrócić się do tamtego miejsca. No ale dobra, słuchajcie, damy jakoś radę. E, jest straszna ta gra, nie? Ogólnie. Ej, ta latarka, mam wrażenie, że nam nic nie daje, no ale niech będzie. Jest to trochę creepy, aż Vincent tutaj wstał i chodzi przede mną, on ogólnie mnie wspiera psychicznie, ale on teraz postanowił chyba wstać i odejść, dlatego że pewnie jest zirytowany faktem, że ja cały czas tutaj krzyczę i nie wiadomo co robię. Nice, nice, nice. Teraz musimy znaleźć, słuchajcie, teraz t-, ten, ten taki... To. Dobra, właśnie to. Vincent, co ty robisz? Nie! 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 Biegnij, Milkacz, biegnij, Milkacz, biegnij, Milkacz, biegnij, Milkacz, go Milki, go Milki, go, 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 go. No nie wytrzymam. Nie, no nie, no to są po prostu jakieś jaja, nie mogłam <laughs> wejść i otworzyć szafki. Jeszcze krzyczy coś na mnie. O, dobra, słuchajcie, zrespawnowaliśmy się, mamy dwie dźwignie. Teraz ogień przed siebie, okej? Ogień przed siebie, spokojnie, dobra, jest cicho, jest teraz spokojnie, dajemy radę. Ja nie wiem, czy ja to przejdę. Dobra, tutaj słuchajcie, musimy teraz zapamiętać. Tu jest to coś, bo to pewnie będziemy musieli się tam wrócić. Dobra, może nie biegajmy teraz. Słyszę to. Słyszę to. Nie wiem, gdzie to jest, ale to słyszałam. I czemu mam taki dźwięk, jakbym miała uciekać? Dobra, jest już okej. Jest już okej, uspokoiło się. Gdzie teraz mam iść, widzowie? Gdzie to było? Przecież to były gdzieś tutaj te dźwignie. Jest, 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 jest. Dobra, w tamtym miejscu. Okej, nice. Mamy. Yy...
Mam klucz. Ale do czego? Do tamtego miejsca? To było gdzieś tam, co nie? Ja już zapomniałam oczywiście. Dobra, słuchajcie, idziemy. Może nie biegnijmy, bo naszą staminę gubimy. Nie wiem, gdzie jest to coś czarnego takiego, ale mam nadzieję, że... że nigdzie. Ja pierniczę, bo słyszę. Jakby jak ja się zbliżam do tego, to jest taki dźwięk. Taki pi, wiecie, żeby uciekać, nie? Więc uciekamy. Dobra, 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 dobra. Easy, easy, easy. Spokojnie, spokojnie, widzowie. Ja już jestem opanowana, mam to wszystko. Luz blues. Dobra. Ej, jest to straszne, jest to straszna gra, jak najbardziej. Nie, nie, nie. Słyszałam to. Chyba nawet widziałam. Więc lepiej uważać. Tu mamy na zimno. Dobra. Już. Okej. A, musimy teraz tylko, słuchajcie, ten kluczyk dać w odpowiednie miejsce. Duszki, okruszki. Nie, tutaj nie, to nie tu, to nie tu! Zgubiłam moją, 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 mój safe place, widzowie. Okej. Nie, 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 nie. Jest. Nie. Boże. Czemu to jest tak straszne? Możesz przestać na mnie krzyczeć? Dobra, ej, czy my jesteśmy w nowym miejscu teraz? Chyba tak, bo przeszliśmy się... Mam nadzieję. Ej, to jest nowe miejsce czy nie? Nie, czekajcie. Hola, hola. Użyliśmy przecież klucza. Ej, dobra, gdzie... ja jestem w tym samym miejscu, czy co? No way, nie mówcie mi tak. Ej, to jest to samo miejsce. Kurde, i nie mamy klucza. Dobra, ale tam może te drzwi będą otworzone, tylko że ja nie za bardzo pamiętam, w którym miejscu to teraz było. Więc mamy przypał ogólnie. Ja przez przypadek trafiłam na tamto miejsce. Mogłam uciekać, a nie otwierać to. Wtedy byśmy nie stracili tego klucza. Mam nadzieję, że nie będę musiała wszystkiego od początku robić, bo jeżeli tak, to będzie bardzo słabo. Jezu, nie pamiętam, gdzie, słuchajcie, były teraz ten, te drzwi. Najgorzej, czemu życie jest takie ciężkie? I czemu ta gra jest taka głupia? Czy tam jest znowu ten potwór? Nie ma go tam. Ajajaj. Nie wiem, gdzie mam iść teraz, bo kurde, zgubiłam ten mój, ten, ten, to przejście. Nie mam klucza, bo ja go użyłam, byłam w jakimś innym miejscu przez chwilę. No i mnie wróciło, nie? Wróciło mnie totalnie do tego miejsca, do tego samego, tego, tego samego poziomu. Jeszcze ja naprawdę się cieszyłam, że przeszłam to. No ale oczywiście nie ma tak łatwo. Dobra, no to w takim razie szukamy, widzowie, no. Bywa, czasami tak to jest niestety w życiu. Nie wszystko się udaje. I trzeba mieć tego świadomość, ale nie można się przejmować. Dobra, czy ja tą latarkę mogę używać? Powinnam w ogóle jej używać, a ja w ogóle jej nie używam. Jestem trochę dziwna. Dobra, ee, to wiem, że było jakoś tak przy prawej stronie, w sensie jakoś tak przy ścianie mocno. To nie było w takich właśnie tych y, uliczkach, tylko to było tak, wiecie, w miarę z boku. Czy to było gdzieś tutaj? Um, no niedobrze, bardzo niedobrze.
Boję się, że ja serio tego nie znajdę. Albo że to w ogóle się już zbagowało jakoś, nie? I, i nie przejdę dalej. Nie, dobra, to było tutaj. To było tutaj, okej. Ej, dobra, ja nie wiem, gdzie ja jestem. To było na pewno to. Bo tutaj nie byliśmy. Jak ja tutaj wejdę? Yeah. Dobra, mamy kolejny poziom, widzowie. <gasps> Matko jedyna, okej, jesteśmy. Mhm, mhm. Dobra, nasza latarka, która w ogóle nie działa, ledwo zipie. Tutaj jakiś dym się unosi. Mamy tutaj jakieś schowanie, ale w ogóle bez sensu, bo... No bo to jak to w ogóle? Tu nie ma żadnych tuneli. Coś we mnie idzie? Ja pierniczę, bo ja się chowam. Mogę? Okej, nie mogę chyba mieć latarki w ręce, żeby się tam schować. Tak mi się przynajmniej wydaje. <gasps> Co to są za dziwne dźwięki? Ej, dobra, ten opętany jeden blok jest strasznie dziwny, mi się bardzo nie podoba. To znaczy, ja już mogę wyjść. Yy... Okej. Nie będę używać sprinta. Jak się wystraszyłam. Słyszę coś. Au! Ej, gościu! Mega. Super, czyli od początku lecimy w takim razie. W sensie od początku, nie aż tak od początku, nie aż od tego drugiego dziwnego poziomu. Ale ja tego nie umiem w ogóle przejść, dlatego że przecież... Hmm, tam słuchajcie, prosto nie możemy iść, więc możemy iść tylko w prawo, tak? Bo tam po prostu nie ma jakby przejścia. Więc idziemy w prawo. Ja pierniczę. Było to tutaj, widziałam to coś. Tu jest w ogóle ciemniej. A ja z tym wielkim białym światłem nad sobą nie widzę nic, widzowie, nic. iks de. Widzieliście to? Weszłam totalnie obok niego. Tutaj jest dalej? Dobra, przeszło. Jezus. Ja myślałam, że to coś jest dobra, nie w prawo, tylko w lewo musimy iść. Co to jest? Ej, no ja tam nie mogę przejść. Hej. Aaaa! Dobra, ej, jak ja mam teraz to przejść? Już się nie da! Ja pierniczę, coś potrzebuję? Ej, teraz to już trudne, to już nie jest na moje w ogóle te... Świetnie, jeszcze mnie zabił ten mały, kurde, potworek. Aaaa! I cały czas to krzyczy, denerwuje mnie, jak to tak krzyczy. Ej, dobra, co ja mam zrobić? Przecież ja tutaj nic nie mam. No dosłownie, jakby mam tutaj znaleźć coś, coś nacisnąć, może to pozakręcać. Bo to miałoby sens jakiś. Hmm, ale ja tutaj naprawdę nic nie, i nic nie widzę, nie? To jest najgorsze, że ja tutaj naprawdę mam, widzę czarną ciemność. Myślałam, że coś z tym będziemy musieli zrobić, bo to tak wyglądało w sumie, jakbyśmy mieli coś z tym zrobić. Hmm. Zostaw mnie! Pam, pam. O fajnie, dobra, już myślałam, że znowu nie będziemy mogli się tam schować. Ej, dobra, wkurza mnie ta gra, bo ja nie wiem, co mam zrobić ze sobą. Aaaa. Już? Nie, nie już. Jasny gwint, ej, widzieliście to, to była sekunda. Ej, dobra, jak ja nie lubię tej gry. Ja chyba wychodzę, widzowie, ja już mam dosyć, nie?
Serio. No i zaś to coś jest tutaj. Wyjdź ze stąd. No daj mi tylko zobaczyć, co tu jest! Dobra, widzowie, ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam robić. Dobra, robimy to na sprincie. Ja pójdę... No nie, no i tutaj to coś jest obok tutaj mnie. Dobra, wchodzimy, przeczekamy, żeby on co stąd poszło. Bo żeby, jakby ja nie mogę przejść dalej, jeżeli to tutaj jest, wiecie, jeszcze w tych labiryntach mogłam się gdzieś ukrywać i tak dalej. Okej, that's weird. No a tutaj niestety nie mogę, bo to cały czas jest na mojej drodze. Nie mam nawet innej drogi, żeby uciec. No jak to tam cały czas stoi, no to co ja mam zrobić? Tego nie rozumiem. Dobra, pójdźmy w ciemności. Może to nas nie widzi? Żartowałam. Dobra, jesteśmy widzowie dalej. O jeden krok, więc git. Teraz wychodzimy. No i tutaj ani tu, ani tu nie jesteśmy w stanie przejść. Zostaw mnie, zostaw mnie. A tu? Eee! Ostatni raz to robię. I tędy. I... Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz to się musi udać, ale chyba widzę to coś. Albo jednak nie. Dobra, nic nie widzę. Mm. Hmm. Kurde, no jest pro... Dobra, jest tam to coś. Widzicie? Ta mała poczwara. No widzę cię. No chodź tutaj. A? Gościu. Co myślisz, że jesteś fajny? No. Możesz stąd odejść, idź tam prosto se. Proszę. No i co na mnie warkasz? Zły pies, idź tam, no. Odejdź. Widzę cię przecież. Dobra, idzie to do mnie, idzie to do mnie, idzie to do mnie, idzie to do mnie, szybko się chowamy. Okej. Okay. Ej, dobra, ja już zaczynam, jestem cała spocona w ogóle, <laughs> jest mi tak ciepło. O, dobra, ja jestem, ja nie wiem, ja, ja jestem chyba na tyle głupia. No to tam dalej jest! Że ja nie jestem w stanie tego przejść. Okej, jest to, jest to po lewej było, to widziałam, widziałam, widziałam. Okej, jest to przed nami teraz aktualnie. Teraz na lewo przeszło se. Warka to zaś na mnie pluje, nie wiadomo w ogóle co robi. Dobra, jest, poszło, słuchajcie, w prawą stronę. Okej, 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 okej. Co my mamy tutaj robić? No tam nie pójdziemy. Dobra, szybko! Pe, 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 no, ja chcę tam wejść! Głupia gra! Ostatni widzowie raz. Naprawdę, teraz już naprawdę, naprawdę ostatni raz. Dobra. Jak to szybko zrobimy, to damy radę. Dobra, szybko. Okej, weszliśmy, słuchajcie, do tej szafki, która jest dalej. Nice, nie wiem, gdzie to jest, ale dobra, spróbujmy teraz pójść, słuchajcie, w prawo. Okej. Okej, jest to przed nami, jest to przed nami, widzę to. Pluje to na nas, harka. Okej, poszło.
No i zobaczcie, tutaj nie ma żadnego przejścia. No i to nas atakuje, a tutaj nie możemy przejść tak samo, nie? Ja się, widzowie, poddaję. Nie, ja mam dosyć, się poddaję, widzowie. To jest mój koniec. Ja nie wiem, czy jestem na tyle głupia, że nie potrafię tego przejść, ale ja się po prostu zaczęłam już bać. I ten opętany blok jest naprawdę słaby. Nie podoba mi się to. Widzimy się jutro na kanale, widzowie. Pa, pa.